Customer Experience nie da się zmierzyć.
A właśnie, że się da. A N P S, a wskaźniki retencji klientów czy analizy satysfakcji?
Customer Experience to tylko obsługa klienta.
Otóż nie.
Dane są najważniejsze.
Są kluczowe, ale równie ważne są emocje.
Osobisty kontakt jest niezastąpiony.
Jasne, jasne, ale coraz większą rolę odgrywają chatboty i sztuczna inteligencja.
Zadowolenie klienta musi być zawsze maksymalne.
Nieprawda. Nie musisz planować pozytywnego doświadczenia na każdym etapie kontaktu. No dobrze, ale te i inne mity obaliliśmy już na majowym Onet Impact Day.
Teraz czas na konkretne przykłady. Przed nami drugi Onet Impact Day Customer Experience.
Customer Experience!
Zapraszamy!
Zapraszamy!